Witaj, oto Twoje czytanie bezterminowe na następne 7 dni od momentu, kiedy oglądasz ten film i nieważne kiedy do Ciebie trafił, tutaj jest wiadomość dla Strzelca w Słońcu, Księżycu i Ascendencie. Najpierw sprawdzę, jaka energia Cię prowadzi, co będzie najważniejsze, a w drugiej części czytania zobaczę za pomocą kart i charmsów, co idzie w Twoją stronę, co może się wydarzyć. Będą też słowa mocy, a zaraz po nich dodatek niespodzianka na samym końcu, także warto zobaczyć wszystko. Pamiętaj, że to jest czytanie kolektywne, także bierz tylko to, co z Tobą rezonuje. Ok, to teraz poproszę o wskazówki, jaka energia prowadzi Strzelca przez następne 7 dni. O, jest! No proszę, jest to mocny temat dla wielu znaków i dla Ciebie też. Ta karta nazywa się Narodzinami Nowej Ery. Tworzysz nowe rzeczy, marzysz o nowych celach, chcesz rozpocząć dla siebie nowy świat w jakiś sposób. Więc no oczywiście nie wszystko w 7 dni. Chodzi o to, że ten tydzień, w którym to oglądasz, jest bardzo ważny dla kreowania Twojej przyszłości na wiele, wiele lat. To, co zaczyna się w Tobie, w Twojej energii, kroki, które poczynisz, to jest właśnie kreowanie swojego nowego świata. Tutaj jest dwa razy słowo narodziny, więc też niektórzy mogą rodzić dziecko albo doświadczać narodzin w rodzinie, wnuka, czy no tutaj różne mogą być relacje, ale czuję, że najmocniej to jest dla Strzelca. Nie wszyscy oczywiście będą rodzić dzieci, a chodzi mi tutaj o to rodzenie nowej ery, nowego świata. Więc coś zupełnie nowego zaczyna się dla Ciebie, by mogło trwać w przyszłości. Piękna energia, to teraz sprawdzę Twój numer anielski, co chcą Ci przekazać na ten czas aniołowie. Jest. 88, nagroda. No właśnie, to tak w uproszczeniu, to, że coś nowego się zaczyna, wchodzisz w nowe energie, to jest nagroda za Twój rozwój, transformację energii, za pracę nad sobą, nad swoją energią, nad Twoimi schematami, ograniczeniami. Tutaj doszło do uzdrowienia i dzięki temu może narodzić się w Twoim życiu nowa era, gdzie czujesz się bardziej doceniony, doceniona, dostajesz więcej nagród od wszechświata, trochę łatwiej Ci się manifestuje, szybciej Twoje cele przychodzą do Ciebie.
No i tutaj też finansowo jest dobrze, bo mamy 88. Więc naprawdę coś pięknego, nowego rozpoczyna się przynajmniej w Twojej energii, bo to trochę potrwa. Nawet możesz wchodzić i inicjować tę energię przez następnych 8 tygodni czy 8 miesięcy. To będą takie fale, bo zobaczcie, tutaj też są takie fale energii, które wysyła ta kobieta w kręgu kamiennym. Więc to jest bardzo, bardzo ważny czas dla Ciebie. Zaczyna się coś nowego, pięknego, co będzie trwać. Dobrze, to teraz za chwilkę w drugiej części czytania zobaczę, jak ta energia się zamanifestuje, co może się wydarzyć. A jeśli ten film Ci się podoba, to proszę polub go, skomentuj, wyślij do kogoś, zasubskrybuj mój kanał. Będę Ci za to bardzo wdzięczna, dzięki temu mogę go rozwijać i wstawiać dla Was więcej filmów. A do tego, będąc moim subskrybentem, masz szansę wygrać darmowe czytanie prywatne ze mną. Więcej na ten temat znajdziesz w opisie filmu. Warto śledzić kartę posty na moim kanale oraz moje social media. W opisie znajdziesz też do mnie adres mailowy. Napisz wiadomość, jeśli chcesz zamówić czytanie prywatne, amulet ochronny albo specjalny amulet z osobistą intencją. Te amulety są ręcznie rzeźbione przez szamana. Zapraszam. Dobrze. I teraz co idzie w stronę Strzelca, jakie nagrody, jakie nowe możliwości, bo to już wiemy, że to na pewno po tych kartach, ale co jeszcze? Co jeszcze tutaj może się wydarzyć? Oczywiście pamiętaj, że nie wszystko dla wszystkich, dostosuj to do swojej osobistej sytuacji. O, ciekawe. Dobrze, poukładam tylko i za chwilkę tutaj się więcej wyjaśni, jak to będzie. Ok. Pierwsza karta, niewygodne zaproszenie. Możesz dostać zaproszenie na jakieś spotkanie, imprezę. Nie do końca chce ci się iść, nie do końca <laughs> masz na to ochotę. Może trzeba by było trochę poprzestawiać w swoim planie, żeby tam być, ale jakoś czuję, że warto. Jakaś nagroda tam może czekać, dobra okazja. Ale uważaj na niedyskrecję, flirt, w który nie warto brnąć. Więc jeśli jednak jest to na przykład zaproszenie na randkę od kogoś, z kim nie bardzo tutaj chcesz wchodzić w takie zażyłości, To trzeba postawić granice i powiedzieć nie. Zwłaszcza jeśli w przeszłości godziłeś, godziłaś się na takie spotkania, żeby komuś tam przykro nie było czy coś, a potem było okropnie, no i były wyrzuty do samej siebie, do samego siebie. Więc tutaj, jeśli to jest takie niewygodne zaproszenie, to po prostu postaw granicę, odmów i tyle. Otwórz oczy na manipulację. No, może być trudno odmówić niektórym, bo to jest ktoś, kto tobą manipuluje. Może próbuje cię wtłoczyć w poczucie winy. Czyli tutaj też czuję nie tylko jeśli chodzi o flirt jakiś, ale w ogóle niewygodne zaproszenie, ktoś czegoś od ciebie chce, żebyś tam był, była, może jakiejś pomocy, no może czegoś innego, nie do końca jest ci to na rękę, ale ten ktoś właśnie próbuje cię naciskać na to, żebyś tam był, była. Czyli już teraz bardziej czuję, że lepiej nie iść, chyba że to jest jakaś impreza, gdzie możesz poznać na przykład nowego partnera biznesowego albo jakichś ludzi, których chcesz poznać, to może i tak, ale na razie jest taka wiadomość, że ktoś próbuje cię skłonić do tego, żeby gdzieś pójść, coś zrobić i manipuluje tobą, więc lepiej nie. Nie widzisz czegoś, oczyść myśli. No właśnie, ty czujesz, że to jest niewygodne zaproszenie, ale tak na logikę nie do końca wiesz, o co chodzi. Dla niektórych to nie jest takie jasne, bo wyczuwasz energię tej osoby. I tutaj to jest taki test, taka lekcja od wszechświata, czy znowu pójdziesz w te swoje schematy ratowania innych, pomagania, oddawania siebie, żeby im było dobrze, czy może jednak pójdziesz w tę nową energię i to jest bardziej pożądane dla ciebie, postawisz granice. Bo tutaj za postawienie granicy jest <laughs> nagroda. Nie o to chodzi w naszym rozwoju osobistym, żebyśmy czekali na nagrodę od wszechświata, ale czasem nie dostajemy. Tak? Te nagrody nie są celem, rozwój jest celem. Zmiana kierunku, zmiany na lepsze. No właśnie, tutaj też to może być nawet jakaś sprawa karmiczna, żeby powiedzieć komuś nie i wtedy zmieni się kierunek twój, twojej energii i wejdziesz w tą nową erę, czyli wiele osób jeszcze jest na granicy. Trzymaj się jednej rzeczy, dokończ to, co zaczęłaś. Jakoś czuję z tej karty zupełnie inną wiadomość, zwłaszcza że te karty są razem. Może w przyszłości komuś powiedziałaś, że ach, może ci pomogę, zobaczymy i tak dalej, albo jak będę miała przestrzeń, to ci pomogę. Albo po prostu, że ci pomogę, a teraz na przykład nie masz na to przestrzeni. No i z jednej strony chcesz się trzymać tej jednej rzeczy, a z drugiej strony teraz nie możesz dać więcej z siebie. Więc tutaj raczej czuję, żeby właśnie to zobaczyć, że no za wszelką cenę nie musisz tego dotrzymywać, bo to nie była jasna deklaracja, tylko zaoferowanie pomocy na przyszłość, ale to nie znaczy, że w każdej chwili masz wstawać, ruszać i iść, tak? Więc tak czuję tę wiadomość. Też bądź wytrwały, wytrwała w tym, żeby kreować swoje życie w nowej energii. I teraz kolejna karta. Odrodzenie. Coś z przeszłości powróci. To może być też zaproszenie od kogoś z przeszłości. Jaka jest następna karta? Bezpieczeństwo i ochrona. I kolejna. Szczęście we wszystkich sprawach finansowych. Okej, to już jest osobne. To odrodzenie, coś z przeszłości powróci, to jeśli są tu takie osoby, które jeszcze potrzebują domknąć coś z jakimś ex, jakąś ex, żeby wejść w nowy etap w życiu, no to może być takie zaproszenie, czy jakaś rozmowa, coś tutaj może być. Mogą być też rozmowy, jeżeli to było małżeństwo, o finansach, jakichś wspólnych niegdyś aktywach. Może coś takiego się pojawić do zamknięcia sprawy. Ale generalnie też masz szczęście we wszystkich sprawach finansowych, czujesz się bezpiecznie. Mamy 88, to też jest energia obfitości i pieniądza, więc tutaj dobrze się dzieje. Ktoś jest o ciebie zazdrosny. No to może być ta osoba z przeszłości, może być zazdrosna. Może być też tak, że niestety widzi, że dobrze ci się powodzi i z tego powodu wraca. Smutne, ale niektórzy potrzebują zobaczyć tę prawdę o tej osobie. No, obsesja na punkcie kogoś lub czegoś. Też ta osoba może mieć obsesję na twoim punkcie. Ale też widzę, że strzelec ma obsesję na punkcie przeszłości, że to, co się wydarzyło w przeszłości, no to już przez to no nie może być inaczej, tak? Na przykład byłam w trudnej relacji z zazdrosną osobą, to teraz już nie wchodzę w żadne relacje, żeby przypadkiem znowu tego nie powtórzyć. No ale wtedy nie masz szansy na żadną nową, piękną relację, a jest to dla ciebie możliwe. Wchodzisz w nowe energie, ale trzeba odpuścić tę obsesję, uwolnić się z tego. Uroczystości przyjęcia imprezy. Możesz uczestniczyć w takim wydarzeniu. Może to być ważne bardzo wydarzenie, bo mamy Feniksa. Może to być wydarzenie, które uruchomi w tobie jakieś wspomnienia z przeszłości. Na przykład powiedzmy, twój syn bierze ślub, no i jesteś na tym ślubie i sobie przypominasz swój ślub. No i też to jest nowy rozdział w twoim życiu, no bo twoje dziecko już zaraz będzie po ślubie. Na przykład, to jest tylko jeden z przykładów, Dostosuj to do siebie. I kolejna karta. Twoje zalety zostaną docenione, więc też może to być impreza na Twoją cześć, gdzie otrzymasz jakąś nagrodę. A może właśnie pomagałeś, pomagałaś organizować jakąś imprezę, zrobiłaś to świetnie i teraz Twoje zalety zostają docenione, jest jakaś nagroda, podziękowanie. Ta karta też może znaczyć awans lub podwyżkę w pracy, zwłaszcza że mamy jeszcze te karty szczęście we wszystkich sprawach finansowych, bezpieczeństwo i ochrona. Dobrze, to teraz jeszcze charmsy dla Strzelca. Co tutaj jeszcze potrzebujesz wiedzieć? Tak, będzie dużo wyborów do dokonania przez te 7 dni. Też mogą właśnie wydarzyć się różne sprawy między tobą a kimś, albo po prostu jakieś wydarzenia, które mają ci dać, no pokaż się sowo, <laughs> nie chcę się pokazać, jakaś ukryta mądrość jest do zobaczenia, czegoś nie widzisz, ale zobaczysz i jest w tym po prostu ukryta mądrość. Pokazuje się tutaj uzdrowienie emocjonalne, uzdrowienie tych blokad, nawet zobaczenie tych blokad to już jest pierwszy krok do uzdrowienia. Też wiara w to, że może być inaczej w życiu niż w przeszłości, będzie pomocna. Warto też dać sobie czas na to, żeby zwolnić tempa, troszeczkę odpocząć, no na tyle, na ile się da, ale już tutaj dużo działań zostało wykonanych, więc można troszkę odsapnąć. Coś nowego chce się zacząć w Twoim życiu, ale najpierw trzeba parę wyborów podokonywać. Można spotkać bratnią duszę, może na tej imprezie. Może być namiętnie też dla wielu. Może to być jakaś impreza z grami, hazardem dla niektórych. No tutaj uwaga. Ale jest szczęście we wszystkich sprawach <laughs> finansowych, to może jednak. Tu ja nie doradzam, każdy robi co chce. Ja tylko mówię, co się tu pokazuje. Jest też energia dzieci, wnuków, potomków, więc też takie tematy mogą się pojawić. Jeśli jesteś matką córki, która rozważa, myśli o rodzinie, to uwaga, żebyś nie naciskała, nie manipulowała tą osobą, albo synem, który też chce zakładać rodzinę, albo myśli o tym. Nie manipuluj, nie przyspieszaj, nie naciskaj. Na to przyjdzie odpowiedni czas. Daj przestrzeń tym osobom, nie ma co naciskać. Ale dla niektórych też może się okazać, że tutaj już coś się dzieje w tym temacie. Jeśli chodzi o znaki zodiaku, to pokazujesz się ty, Strzelcu, więc jesteś na bardzo mocnej pozycji, zwłaszcza w sercu.
No i <laughs> jeszcze litery M i E, mi, czyli ja. Czyli pamiętaj o swoich potrzebach, o tym, czego pragnie Twoje serce. Nie daj się zmanipulować innym, żeby porzucić swoje priorytety na ich rzecz. To tutaj wszechświat sprawdza, czy Ty jesteś za sobą, czy dbasz o siebie i swoje potrzeby. Nie ma to nic wspólnego z egoizmem. Owszem, tak nas uczą, że jak dbasz o swoje potrzeby, to jesteś egoistą, zwłaszcza <laughs> kobiety, ale trzeba to wszystko wyrzucić do kosza. Dbanie o potrzeby to jest po prostu miłość do siebie, więc pamiętaj o miłości do siebie. To jest bardzo ważne. Mocna wiadomość z Charmsów. Dobrze, i teraz jeszcze Twoje słowa mocy, a po nich dodatek niespodzianka. Słowa mocy to potężne afirmacje, też często są tutaj dodatkowe wskazówki od wszechświata. To są afirmacje, które powtarzane regularnie łączą cię z Twoją wewnętrzną mocą. Dobrze, i zobaczmy. Czuję się dobrze, będąc sobą. Kocham i szanuję siebie. Cudowne do tej wiadomości strzelec i mi, czyli po angielsku ja. Czuję się dobrze, będąc sobą. Kocham i szanuję siebie. I właśnie w takiej energii chcesz kreować swoją nową erę, nowe życie. I ta afirmacja na pewno Ci w tym pomoże. Dobrze, to teraz ta niespodzianka i jest to dodatkowy rozkład z kart anielskich. Pomyśl o swoim osobistym pytaniu, które Cię nurtuje, ale ważne jest, żeby na to pytanie można było odpowiedzieć tak lub nie, bo tutaj mam 4 karty, 2 razy tak, 2 razy nie. Przetasuję, a Ty pomyśl o swoim pytaniu, poczuj je mocno w sercu. Ja teraz rozłożę karty i Ty poczuj, która z tych 4 kart to Twoja odpowiedź. I sprawdzam. Pierwsza karta nie z wykrzyknikiem, druga karta nie, trzecia karta tak z wykrzyknikiem i czwarta karta to tak. Kochani, zapraszam na czytanie dla Strzelca bezterminowe na następne 30 dni. Link do tego filmu za chwilkę będzie na ekranie, a obok niego drugi link do czytania bezterminowego z numerem anielskim 888. Co idzie w Twoją stronę przez następne 8 dni, 8 tygodni i 8 miesięcy. Żeby przejść do jednego z czytań, kliknij w odpowiednią miniaturkę na ekranie. Dziękuję za Twoją obecność i wysyłam dużo światła, miłości i wszystkiego, co dobre.